Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. O, to już, który będzie piąty odcinek serii Minecraftowej. Przepraszam was bardzo, przepraszam was naprawdę bardzo za to, że no chyba z dwa tygodnie nie było filmu, jeśli nawet nie, jeśli nawet ponad. Miałem wyjazd na narty, przedtem byłem chory, miałem czterdzieści, nie czterdzieści, trzydzieści dziewięć stopni gorączki, a później jeszcze byłem w domu rodzinnym yy, i nie w Gliwicach, czyli tu, gdzie mam komputer i no niestety nie miałem jak nagrywać, także was bardzo przepraszam, ale już wracam, śpieszę, śpieszę z nagrywaniem, tak jak wam obiecywałem na karcie społeczności, tam co jakiś czas się posty zamieszczają, także tam też wpadajcie yy, i sobie zawsze tam powinno być napisane, co się mniej więcej ze mną dzieje. Także już wróciłem. Mam nadzieję, że zostawicie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, to bardzo pomaga. Pod ostatnim filmem w ogóle przebiliśmy barierę stu wyświetleń, także jestem z was bardzo dumny i dziękuję bardzo za to. Naprawdę bardzo miła sprawa. A co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj mam parę rzeczy przewidzianych. Po pierwsze, musimy nafarmić Ender Pearl, dlatego pójdziemy do Netheru, do tego niebieskiego lasu i będziemy ich musieli trochę pozabijać, bo jak znam moje szczęście oczywiście nie będą się często dropić te Ender Perły, dlatego pewnie tam spędzę trochę czasu. Poza tym, poza tym oczywiście pójdę poszukać diamentów i sobie zrobić chestplate diamentowy. Wiem, że to nie musi być chestplate akurat, ale no daje najwięcej punktów armoru, także uznałem, że chestplate diamentowy będzie jak najbardziej spoko. Yy, zaenchantujemy też, to wszystko w swoim czasie. Yy, no i myślę, że już endową twierdzę będziemy szukać na następnym odcinku, jak już sobie przygotowuję na to więcej rzeczy, ale dziś już poczynimy duży krok, żeby móc znaleźć fortecę endową, ponieważ będziemy zdobywali enderperły i na sam koniec odcinka pewnie zrobię Ender Eye. Siema, tu montujący Stanisław. Przepraszam was bardzo, ale nie zauważyłem, że nie nagrał mi się dźwięk, ponieważ nie przypisałem sobie urządzenia do odbioru dźwięku, czyli moich słuchawek w O B S-ie i dopiero teraz to zauważyłem, kiedy montuję film, dlatego was strasznie przepraszam. A podłożę muzyczkę może troszkę głośniej, żeby tego aż, żeby to aż tak nie przeszkadzało. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie za to i życzę, i życzę wam mimo wszystko miłego oglądania. Także wracamy do filmu. Także mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Jezus Maria, przeklikałem sobie. Eee, no i co? Zapraszam na moje dzisiejsze przygody. Ja już tu sobie Szybciutko ubiorę się. Czy powinienem mieć właśnie jeszcze złote, złote budki w razie jakby były pigliny, a na pewno będą. Mam y, Fire Resistance, y, wziąłem sobie troszkę jedzenia, nie sądzę, żeby mi było jakoś więcej potrzebne, ale pewnie się okaże, że będzie. Ale, no, ale tam są te świnki, także to sobie ogarniemy. Tak, chcę zacząć od y, Endermanów, bo to pewnie zajmie najwięcej czasu. Później sobie ogarniemy Enchant, bo zaenchantuję sobie diamentowy kilof i to będzie pierwszy achievement. I na sam koniec pójdę poszukać diamentów. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Yy, tutaj prace postępują. To jeszcze kompletnie nie jest efekt końcowy. Na razie mam coś takiego. Nie podoba mi się to jeszcze, <laughs> ale myślę, że już do następnego odcinka tutaj to, tutaj to ładnie jakoś zrobię. Dobrze, także lecimy do Netheru. Eee, no i co? Widzimy się, jak dotrę do tego, o, do tego biomu z tymi niebieskimi drzewami. Także jołki. Siema. Yy, znalazłem Endermana jeszcze. O, tak w ogóle znalazłem ten biom. Ale jest tutaj też Enderman. O, już się na mnie wkurwił. Ale spoko, jest git. I czy jest perełka? Nie ma perełki. Wydrop perełkę. Jest, dobra, mamy to. Także Jezus Maria, jakie one są głośne, jakie to jest wkurzające. Yy, w każdym razie, to ja sobie po, ponabijam te perełki. Jakby się działo coś ciekawego, to się pewnie zobaczymy. Ale docelowo widzimy się, jak już będę miał tak z dwanaście, najlepiej trochę więcej, ale tak co najmniej dwanaście enderpereł. Ja pierdolę. Jakie to było bliskie, Jezus Maria. O, się zesrałem. Siedziałem cicho, nawet nie wiedziałem, co powiedzieć. Ten straszny low i jedzenie mnie nie regeneruje. O Boże. Aha, tepnął się akurat, kiedy go chciałem uderzyć. Yy, mam pięć ender... Dobra, żyję. Eee, to było straszne. Dobra. Stary. Przestań być upośledzony. O, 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 już prawie jesteś. Dobra. Te. Chudy. Kurwa.
Walkę chcesz? Mówi, co? Zostaw mi tę koszulkę, bo ci teraz to ci ryj skasuję.
Mam w pierdol chcesz obskoczyć?
Puść to. Przeproś pana i mów, że błagaj o litość.
Pierdalaj.
Tak? O, to już przegrałeś.
O, jest to. dziewięć. Dobra, jeszcze trzy, co najmniej trzy. No chodź tu, ty tępy ciulu. No tepnij się tu. Ty tępa dzido. Dwie tępe dzidy. O!
Popatrz, ty jesteś mądry. Teraz wszedłeś na swą śmierć. I to są tępi idioci. Ten tam nadal siedzi. A ten? O, o, o. No chodź tu. Dobra, jest trzynaście. Dobra, siema wszystkim. E, zabiłem ich już e, na tyle, że mi wystarczy. Mam czternaście pereł. Także spoczko. E, ci e, spostrzegawczy zauważą, że spadł mi trochę level, z jakim zaczynałem. Nie, te, co się stary. Spokojnie. E, spostrzegawczy zauważą, że spadł mi troszkę poziom, ale to tylko pomówienia i wcale nie umarłem parę razy. Także wierzę, że dacie mi wiarę na słowo, a nie będziecie się tutaj przejmować e, jakimiś, jakimiś e, ludźmi, którzy po prostu chcą, chcą wam wmówić kłamstwa. To wcale nie jest tak, że umarłem. Na spokojnie. Nie wierzcie im. Pamiętajcie, prawda jest tylko jedna. Także jest elegancko. Teraz potrzebuję znaleźć, nie wiem gdzie dałem. Tu jest Blaze, Blaze Powder. Dobra, cyk, cyk. Jest czternaście Ender Eye'ów. Zajebiście. Także to nam powinno zagwarantować. Nawet jeśli by się jedno lub dwa zepsuły i w najgorszym przypadku trzeba by było cały portal wypełnić. A to myślę, że to będzie do ogarnięcia. Ja mam strasznie mało jedzenia. To jest kolejny problem i nie wiem, czy zaraz nie pójdę niestety ee, zabić, <laughs> znaczy ululać do snu paru owiec. <laughs> Eee, nie wnikajcie. Eee, widzimy się jak, jak ogarnę trochę jedzenia, bo te... O, jak widzicie, w moim ekwipunku nagle znalazło się dwanaście sztuk surowej baraniny. Znalazłem, znalazłem na, na zewnątrz, leżało. Nie przejmujcie się skąd ją wziąłem, bo tak, tak jak mówię, znalazłem ją, leżała gdzieś tam porzucona, samotna, więc uznałem, że to ma się marnować, nie? Dobra, także tu biorę sobie kilofik. Biorę sobie lepsze butki, bo te są tylko stricte do netheru.
O, to idzie tu. Teraz odłożę sobie to wszystko. Karotki sobie mogę też odłożyć, bo nie będą potrzebne, bo yy, dziwnym trafem tam, yy, bo ta baranina, która się znalazła w moich rękach, yy, no, yy, no ja tak, tak po prostu ją znalazłem, nie, nie przejmujcie się tym zbytnio, nie wchodźcie, nie starajcie się zrozumieć, bo to, o, to nie ma sensu. <laughs> Dobra. Yy, potrzeb... Ja nie mam żadnego kamienia, ale naprawdę żadnego kamienia. Wiesz, w sumie mam tam już wykopane do... Dobra, to luz. Yy, yy, także wezmę sobie troszkę lapisu, bo yy, teraz jak już mam Ender Eye odhaczone, naprawdę nie mam osiem, ósmego poziomu, bo chyba wydaje mi się, że był ósmy potrzebny, nie? Na ten najwyższy? Dokładnie. E, dobra. To ja sobie szybko jeszcze garnę, nie wiem w jaki sposób, w jaki sposób mogę szybko zdobyć expa. O, już wiem. E, już wiem. Rozmnożę owce. To daje expa. O Jezus, a co tu się stało? Przecież miałem więcej owiec. Gdzie są moje owce? Kurde, musiały uciec. Ajajaj, no dobra, no to... Witajcie. Dobrze, że dwie zostały chociaż tutaj. Zajebiście. Jest ósmy poziom. Eee, możemy wracać i zaenchantować. I mamy kolejny achievement, bo w ostatnim odcinku już były achievementy? Były, były, bo wchodziłem do Netheru. Dobra. Zajebiście. Albo ja już, ja już nie wiem, tak dawno to było. Przepraszam, że to było tak dawno. Na razie nie jest to naj, najlepszy, yy, najlepszy enchant. Może nie będzie tylko Unbreaking jeden. W sumie mogłem wziąć to efficiency. Ale dobra. Także mamy kolejny achievement, enchanter. W sumie to chyba w życiu nie miałem. Naprawdę ja to robię e, pierwszy raz i kurde, spoko to jest. Jakby miałem tą grę na tak, tak długo i i to już trochę wstyd, bo to trochę wstyd, że nadal nie przeszedłem Minecrafta, ale no dobrze, naprawiamy błędy młodości. <laughs> Eee, wezmę sobie tutaj wodę, bo woda się może przydać w razie czego. Eee, I nie wiem, czy ten kilof to nie będzie za mało, ale dobra, mam diamentowy z unbreakingiem, to powinniśmy sobie poradzić. Dobra, podam do drugiej rączki.
No i lecimy przed siebie. Dobra, to widzimy się, jak ja znajdę jakieś diamenciki. Mam nadzieję, że znajdę. Parę chociaż. Potrzebuję osiem. Ale znaczy, potrzebuję osiem na chestplate'a. Mam dwa yy, w mojej skrzynce, jeszcze z tej pierwszej wyprawy. No ale chcemy znaleźć jak najwięcej. Także widzimy się, jak coś znajdę. Kto, wam, kto wie, ten wie. Pozdro dla kumatych. Ach, to był dobry szorcik. O! Są. Zajebiście. Dobra. Ten szkielet gdzieś poszedł. Ale
And one, and two, and down.
nie atakuje mnie, więc mam to w dupie. Wow, dwa, trzy zło... Damn! Ja jestem w jakimś <laughs> diamentowym raju. Zajebiście. Spoczko. Fajna, fajna sprawa. Tu jest jeden diamencik. Eee, tu był właśnie. Redstone'ik też sobie kupimy. Uj, to jakaś konkretna ruda. Wow. Raz, dwa, trzy, cztery. Elegancko. Zajebiście. Osiem. I tu był jeszcze. Może więcej? Może? Może więcej? Dobra, nie będę wybrzydzał. O nie. Nietoperz właśnie wleciał do lawy. O! Tu są jeszcze diamenty. Dobrze, że tu poszedłem. Dobra, zajebiście. To dobry, naprawdę jestem zadowolony z tej wycieczki. Trzeba będzie jakoś wyjść. Dobra, na razie, na razie się tym nie przejmujemy. Tutaj sobie złoto wykopię. Bo złoto mi się przyda do moje budki do netheru już się kończą. Powoli. Widziałem, że tam już im naprawdę mało zostało. Na pewno nie przez te endermany, które mnie przecież wcale nie zabiły. Wow. Trzy. I znowu poczwórne złoże? Wow, zajebiście. No to trzynaście, trzynaście diamentów to jest naprawdę, to jest naprawdę dobry wynik. Jeszcze jakbym miał fortunkę. O kurde.
To jeszcze. Spoczko. No to co, ja wracam na górę. Zrobimy chestplate'a diamentowego. I będę, będzie to już chyba czas powoli, powoli na, yy, na koniec tego odcinka, ale no kurde, tak smutno mi się zrobiło przez tego, przez tego nietoperka. On, on miał tyle życia jeszcze przed sobą. Postanowił nie skończyć. Rodzina na niego pewnie czeka w domu, a on się zabił. Okropnie. Jezus Maria, piszą do mnie. Dobra, to ja wracam na górę i widzimy się, jak już będę w domeczku. Yy, dobra, siema, jestem w domu. A zaraz tutaj sobie, będę, sobie wrzucę do przepalania moje rzeczy. I teraz diament, diamentowy plejcik. Jest achievement, cover me with diamonds. Zajebiście, czekajcie, zrobię sobie tak. Kurde, zajebista sprawa. Może, może sobie jeszcze zenchantuję to jakoś. Fire protection. Fire protection może być spoko. Ale czy ja już, czy ja już nie będę chodził do Netheru, także lepszy będzie zwykły pro-, prosty. Właśnie, przydałoby się zrobić, czy ja będę musiał zrobić potki? Znaczy, muszę zrobić do achievementa, prawda? Tu gdzieś, wydaje mi się, że gdzieś to tutaj było. Może nie w Minecrafcie, poczekajcie. A właśnie, tutaj. Ale mogę zrobić potkę, więc w sumie jeszcze sobie... Ja się tak boję, że to wyrzucę prawym przyciskiem myszy. Dobra, w porządku. Zrobimy sobie tak, tak, tak. Potrzebuję jeszcze piasek i butelki. Dobra. To ja sobie jeszcze tylko tutaj odłożę. A, to miałem tutaj odłożyć. Można iść spać? Jest dzień, noc? Chyba jest noc? Dzień? Dzień? Dobra. Eee, to w takim razie, gdzie tu mam jakąś łopatę? Nie mam łopaty. Szkoda. Tu na pewno tylko chestplate'a muszę włożyć. Sorry, że się tak krzątam, a to... <coughs> Przepraszam, dobrze. Yy, idę jeszcze szybko, bo piasek. Fajnie by było, jakby był. O, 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 zajebiście. Dobra, to ja sobie go szybko wykopię. I widzimy się, jak już sobie przepalę ten piasek na szkiełko.
Jezus Maria, ja się wystraszyłem. O, że ten żagiel to jest gast. Ja już mam P T S D po tym ostatnim odcinku. O Boże. <laughs> Dobra, o, tu też był piasek. Spoczko. Dobra, to widzimy się jak... Jak zrobię... O właśnie, zapomniałem wam pokazać o tym. No przecież zrobiłem taki krótki doczek. Nie jest on jakiś, jakiś, jakiś piękny. Zdaję sobie z tego sprawę. Lepszy by był, jakby był szeroki na trzy. Ale brakuje mi tutaj dosłownie miejsca, bo tutaj by zahaczał o to, jakby był szerszy o jeden bloczek w tą stronę, albo jakby był szerszy w drugą stronę, to by zahaczał o statek i to też mi się nie podobało, więc niestety byłem zmuszony na zrobienie takiego węższego, przez co nie wygląda to zbyt dobrze, ale nie jest źle. Więc e, możecie później, możecie dać znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja lecę szybciutko przepalić ten piasek i widzimy się, jak już ogarnę. E, spoczko, zrobiłem sobie dziewięć potek i daję jeszcze tylko teraz o... Nie, powinno się udać. Wodą. Eee, teraz się udało. Eee, okej, to lecimy zrobić poteczkę. Sześć, sześć, sześć. Dobra. To się robi. To robi jakieś partikle? O, robi. Okej, nawet nie wiedziałem. <laughs> W życiu nie używałem tego. Tylko wiem, jak się tego używa, ale w życiu nie używałem. To dosyć smutne. Ja naprawdę wielu rzeczy nie robiłem w Minecrafcie. <laughs> Dobra. Ile? I to zużyję jednego Netherworta, tak? Dobrze. Okay. Trzy. Dobra, czyli mamy Awkward Potion. I teraz z tego jestem w stanie zrobić jakiś coś dobrego. A, jeszcze zaczął padać deszcz. Zajebiście. Night Vision mógłbym sobie ogarnąć, bo tu do tego jest potrzebna chyba złota marchewka, tak mi się wydaje. Eee, ze Spider Eye'em się robi chyba truciznę. Ale to Night Vision się do mnie naprawdę uśmiecha. A, że zrobiłem sobie ostatnio troszkę e, e, troszkę mm, złota, to chyba jestem w stanie zrobić. Aha, czyli to z nuggetów się robi. Dobra, to w sumie to jest nawet lepszy crafting niż myślałem. Myślałem, że złote marchewki są droższe. Eee, czy jak zrobię tak? Dokładnie, robi się chyba Night Vision. Tak mi się wydaje, że powinno się z tego zrobić Night Vision przynajmniej. Yy, na tym sobie chyba zakończymy ten odcinek.
Ach, sorry, musiałem się napić, bo już mi zaschło w gardle. O! Godzina. Godzina y, surowego materiału. Ale myślę, że uda mi się to spokojnie y, przy, przyciąć do, <laughs> y, do materiałów, y, długości materiału, która nas satysfakcjonuje. Zrobię sobie jeszcze tylko skrzy-, skrzynkę na, na potki. O, działało, mi się wydaje. No sobie damy, może tutaj zdam drugi cauldron. W sensie, jak to się nazywa? Eee, eee, cauldron po angielsku. Jezus Maria. O, znowu to samo jak z tym sterem na statku. Eee, nie miska. Eee, kociołek. Boże, właśnie. Będę musiał pójść do wioski. <laughs> No, po niego. Sobie ten Night Vision zostawię. Jeden sobie może będę nosił tak. Drakulaku, niech będzie. Eee, no i co? W sumie to już chyba... Aha, dobra, może się jeszcze prześpię, żeby ten deszcz nie przeszkadzał, bo to jest tragedia. Aha. Eee, dobra. <laughs> Eee, to widzimy się już na zakończeniu. Ja jeszcze niestety muszę przeczekać, aż się zrobi noc. Będę się mógł przespać. Wtedy deszcz zniknie, także dozo. A wiecie co? <laughs> Jak tak sobie patrzę na ten deszcz, wpadłem w e, melancholijny nastrój. Zapraszam was jeszcze, zanim zakończy się, zanim zakończy się odcinek, zapraszam jeszcze na szybkie streszczenie z tego, jak umierałem w walce z Endermanami. Tak, przyznaję się, wiem, że mówiłem, że ci ludzie, którzy zauważyli, że X mi spadł, oni tylko chcą, żebyście tak myśleli, że umarłem. Przyznaję się do tego. Zapraszam, pośmiejcie się razem ze mną. <laughs>
Ja walczyłem na kumicu, kurwa. No. Kurwa. Znowu chcesz walczyć? Pytam się, kurwa, czy znowu chcesz walczyć? Szybkość czasu. Aaaa! Aaaa! Widzisz, jak żmija zabija? Węży i żmija! Żmija jest, kurwa! Wsysa się, kurwa, w krew! Krtań zakryzaj! Aaaa! Zabija nieboszczyka!
Nic się nie wydarzyło, nikt tego nie widział. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. E, mam nadzieję, że umiliłem wam czas czekania na koniec odcinka kompilacją moich jakże skillowych, skillowych śmierci i sposobów na umieranie w walce z Endermanami. Mam nadzieję, że jeśli jesteście nowi, to zostaniecie na dłużej ze mną, bo no czuję i widzę to, że tworzymy tutaj taką fajną rodzinkę i mi się to i ona się coraz powiększa z każdym filmem i strasznie mi się podoba y, to, co widzę, to, co się tutaj dzieje. Mam nadzieję, że ci, którzy już są stałymi bywalcami albo nie są nowi, miło przyjmiecie tych, którzy dołączają do nas. Ja was jeszcze raz proszę o zostawienie łapeczki w górę, yy, subskrypcji. To jednak motywuje do działania i daje taki feedback, że się wam podoba. Piszcie też komentarze, ja wszystko czytam, naprawdę wszystko. Nie było komentarza, na który bym nie odpowiedział. No i co? Yy, w przyszłym odcinku wydaje mi się, że będziemy lecieli po smoka, bo no trzeba będzie już zrobić, yy, znaleźć twierdzę endową. I mi się wydaje, że aktywujemy portal i pójdziemy go zabić. Yy, Na pewno się na to jeszcze będę przygotował tutaj poza odcinkiem, na tą wyprawę też na pewno się przygotuję, zrobię pewnie, przepraszam, jakiś łuk. Yy, Mam dużo wełny, więc łóżka to też jest opcja. Yy, Ale łuk będzie potrzebny, będę potrzebował wiaderko z wodą. No oczywiście to wszystko przygotuję. Yy, Także co? Yy, Widzimy się w następnym odcinku. Może już uda się nam skończyć to główne drzewko minecraftowe. Aha, jeszcze trzeba będzie yy, wyleczyć zombie villagera, ale to jest do tego cały cały setup jest przygotowany w iglach, więc a że, że mam tam za nami, tam za tą górką, mam przygotowane, yy, znaczy nie przygotowane, ale jest zimowy biom, może uda się znaleźć iglo, tam znajdziemy cały setup do wyleczenia villagera. Więc myślę, że przyszły odcinek, jeśli już nie będziecie chcieli, żebym się za zajął tymi innymi achievementami, to jest szansa, że przyszły odcinek to już będzie zwieńczenie tej naszej serii. Także ja wam jeszcze raz, wiem, że się powtarzam, ale bardzo dziękuję, że byliście, jesteście, że piszecie, cały czas oglądacie, jesteście na bieżąco, mimo wszystko za te moje przerwy ze mną jakoś wytrzymujecie. No i co? Do następnego. Papatki.